Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Bank Światowy, Światowa Organizacja Handlu. No właśnie, znamy te nazwy, prawda? Ale czy na pewno wiemy, co tak naprawdę się za nimi kryje? W oparciu o książkę Richarda Peeta Unholy Trinity, czyli Nieświęta Trójca, przyjrzymy się, jak instytucje, które miały stać na straży globalnej gospodarki, zdaniem autora, same stały się ogromnym problemem.
Okej, ten cytat to jest w zasadzie sedno całej naszej opowieści. On mówi o tym, że coś, co zaczęło się jako szlachetna obietnica stabilności i rozwoju, z czasem zostało coś przejęte przez zupełnie inne siły z zupełnie inną agendą.
Ale żeby zrozumieć, jak do tego doszło, musimy cofnąć się w czasie. Do samego początku. Do momentu, gdy świat leżał w gruzach i szukał jakiejkolwiek nadziei.
Wyobraźmy sobie rok 1944. Druga wojna światowa wciąż trwa, ale jej koniec jest już na horyzoncie. Przedstawiciele 44 krajów spotykają się w małym miasteczku Bretton Woods w Stanach Zjednoczonych. Mają jeden wielki cel. Stworzyć system, który nie dopuści do powtórki z lat 30., do chaosu, który pchnął świat w objęcia wojny. Ale był też drugi, mniej oficjalny cel. Stany Zjednoczone chciały wykorzystać ten moment, by ostatecznie przejąć od Wielkiej Brytanii pałeczkę lidera światowych finansów.
I to nie były tylko pobożne życzenia. Zobaczcie na te liczby. Od samego początku system był zaprojektowany tak, by to Amerykanie rozdawali karty. Ich wkład finansowy był tak gigantyczny, że dawał im niemal 1/3 siły głosu. W praktyce oznaczało to prawo weta. Nic ważnego nie mogło się wydarzyć bez zgody Waszyngtonu. Układ sił został, można powiedzieć, zacementowany już na starcie.
I tu dochodzimy do absolutnie kluczowego momentu, do punktu zwrotnego. Do rewolucji w myśleniu, która, jak twierdzi autor, na zawsze zmieniła DNA tych organizacji.
Przez pierwsze dekady po wojnie światem rządziła filozofia Johna Maynarda Keynesa. W skrócie, wierzono, że państwo musi aktywnie interweniować, by łagodzić kryzysy, dbać o miejsca pracy i usługi publiczne. Ale w latach 80. nadeszła prawdziwa rewolucja. Na scenę wkroczył neoliberalizm. Jego przesłanie było dokładnie odwrotne. Rynek wie najlepiej, a państwo powinno się usunąć w cień i po prostu nie przeszkadzać.
Więc czym jest ten neoliberalizm, tak w prostych słowach? To przekonanie, że najlepszym sposobem na rozwój jest uwolnienie rynku. Magiczne słowa to prywatyzacja, czyli sprzedaż państwowych firm, deregulacja, czyli znoszenie przepisów krępujących biznes i oczywiście wolny handel bez żadnych ograniczeń. Ta idea stała się nową religią światowej ekonomii.
Zobaczmy zatem, jak ta nowa religia przełożyła się na praktykę. Międzynarodowy Fundusz Walutowy znalazł do tego idealne narzędzie, które nazwano warunkowością pożyczek.
Ten mechanizm był genialny w swojej prostocie. Wyobraźmy sobie, kraj wpada w tarapaty finansowe i desperacko potrzebuje pieniędzy. Puka do drzwi IMF-u. Fundusz mówi, oczywiście, pomożemy, pożyczymy wam miliardy, ale... I właśnie po tym ale następowała cała lista warunków. Gotowy pakiet reform, których kraj musiał się podjąć. Pomoc finansowa stała się potężną dźwignią do narzucania konkretnej polityki gospodarczej.
A co było w tym pakiecie? No cóż, prawie zawsze to samo. Ten zestaw zaleceń, znany jako konsensus waszyngtoński, to kwintesencja neoliberalizmu. Prywatyzować, ciąć wydatki socjalne, otwierać granice dla zagranicznego kapitału, deregulować. Ten sam lek przepisywano każdemu pacjentowi, niezależnie od tego, na co chorował.
I ktoś mógłby pomyśleć, że Bank Światowy, ta siostrzana instytucja, działał inaczej. Nic bardziej mylnego. Tam zaszła bardzo podobna, radykalna zmiana.
To była fundamentalna transformacja. Bank Światowy przestał być po prostu bankiem odbudowy dróg i zapór, zamiast tego zaczął udzielać gigantycznych pożyczek na tak zwane dostosowanie strukturalne. Co to znaczyło? Ano, pożyczał pieniądze na totalną przebudowę całej gospodarki danego kraju. Oczywiście według neoliberalnych zasad. Ten cytat z jednego z najważniejszych raportów Banku Światowego z 1981 roku mówi wszystko. Przesłanie było krystalicznie czyste. Państwo jest niewydolne, sektor prywatny jest rozwiązaniem, a celem nadrzędnym ma być eksport. W ten sposób obie wielkie instytucje z Bretton Woods zaczęły grać do jednej neoliberalnej bramki.
No dobrze, ale teoria teorią. Jakie były realne, namacalne skutki tej polityki? Czy świat rzeczywiście stał się dzięki niej lepszym miejscem? Cóż, obraz, który wyłania się z analizy, jest, delikatnie mówiąc, dość ponury.
Spójrzmy na te dane, bo one są naprawdę wstrząsające. W erze keynesowskiej, kiedy państwa miały więcej do powiedzenia, gospodarki krajów rozwijających się rosły w tempie średnio 3,2% rocznie, a w erze neoliberalnych reform ten wzrost spadł do zaledwie 0,7%. To nie jest drobna różnica, to jest przepaść. Obietnica przyspieszonego rozwoju okazała się pustą obietnicą.
Ale to nie były tylko abstrakcyjne liczby w tabelkach. Za tymi reformami stał ogromny koszt społeczny. Ta liczba, 146, to udokumentowane masowe protesty przeciwko polityce oszczędnościowej, które przetoczyły się przez 39 krajów. Ludzie wychodzili na ulicę, bo z dnia na dzień rosły ceny podstawowych produktów, a likwidowano im szkoły i szpitale.
Z czasem MFW i Bank Światowy zaczęły głośno mówić o walce z ubóstwem. Ale krytycy, jak organizacja Focus on the Global South, twierdzili, że to tylko nowa, ładniejsza etykieta dla starych, nieskutecznych recept. Recept, które ich zdaniem wpychały kraje w jeszcze głębszy kryzys.
Podsumowując, tę krytykę można sprowadzić do czterech głównych zarzutów. Po pierwsze, nieskuteczność. Wiele krajów po kuracji MFW stawały się po prostu biedniejszych. Po drugie, tworzenie pokusy nadużycia. Inwestorzy ryzykowali bez opamiętania, bo wiedzieli, że w razie czego MFW ich uratuje. Po trzecie, arogancja jednego rozwiązania dla wszystkich, które kompletnie ignorowało lokalne realia. I wreszcie, być może najważniejsze, podważanie demokracji, bo niewybieralni urzędnicy z Waszyngtonu dyktowali suwerennym państwom, co mają robić.
I to wszystko prowadzi nas do ostatniej, druzgocącej tezy książki. Te niegdyś wszechmocne instytucje same wpadły w głęboki kryzys. Kryzys wiarygodności i wpływów.
A ten kryzys ma bardzo konkretne symptomy. Po pierwsze, kraje zaczęły uciekać. Gdy tylko mogły, spłacały swoje długi przed czasem, byle tylko uwolnić się od kontroli MFW. W rezultacie portfel pożyczek funduszu drastycznie się skurczył. A co najgorsze, instytucje te kompletnie straciły twarz, bo nie potrafiły ani przewidzieć, ani skutecznie zarządzić największymi kryzysami finansowymi ostatnich dekad.
Konkluzja autora jest więc jednoznaczna i brutalna. Era dominacji instytucji z Bretton Woods, przynajmniej w formie, jaką znaliśmy przez ostatnie dekady, po prostu się skończyła. Ich model zarządzania światem okazał się niewydolny.
I to zostawia nas z niezwykle ważnym, otwartym pytaniem. Skoro stary porządek się rozpada, a instytucje, które miały być jego gwarantem, same są w kryzysie, to co dalej? Jaki nowy system wyłoni się z tego chaosu? I kto tym razem będzie ustalał reguły gry?